Siemanko Tomas, tu chciałem nagrać coś, ale to będzie materiał na YouTube. Idziemy, szybciutko idziemy, żeby szybko zleciało. Jest dom. Idziemy przez las. Musimy się wyrobić w pięć minut. Może trochę za wcześnie zacząłem. Sorry, że tak trzęsie. Już trzymam dwiema rękami. Idziemy nad rzeczkę. Wypsikany jestem. Minuta jest, to jeszcze trochę czasu zostało. Uchodzi rzeczka. Idziemy sobie, proszę ciebie, na ten pieniek. Idziemy sobie, możemy coś tutaj upolujemy. Kaczki, tam, kaczki. Kaczki tak są. A tutaj bobra nie ma. Trzymamy telefon. Hmm. Kaczki popłynęły. Tak. Dwie minuty mamy. Doszliśmy. Suche drzewo. Bobra nie ma. Chciałem zobaczyć, ale nic się nie dzieje. No cóż, kaczki popłynęły. No nic, trzeba spylać. Dalej nie pójdę, bo... O kurde. Jest pole. Jest dom. No widać, jak tu blisko jest tego wszystkiego. Jakiś chrust. No nic, wracamy do jakiegoś, do jakiejś szklaneczki. Elegancko.
Szala. Pozdro. Koniec.